Nie ma tej ideologii, jaką jest syjonizm, który sprawia, że łatwiej taką, taką zbrodnię na masową skalę przeprowadzić, ponieważ masz wystarczająco dużą część społeczeństwa, która jest całkowicie i święcie przekonana, że tam w tej Gazie czai się czyste zło.
No tak.
Trzeba się po prostu go pozbyć.
Znaczy, po pierwsze wychowanie, o czym żeśmy wiele razy mówili, to też był sygnał, gdzie świat powinien zauważyć. Tym bardziej, że sami co uczciwsi Żydzi alarmowali, no ten film cały czas, ten, ten film Joawa Shamira chyba, ten film nazywa się Zniesławienie, Defamation, jest taki na YouTubie e, izraelskiego reżysera film, który pokazuje właśnie doskonale wytwarzanie tej paranoi, w której wychowywane było młode, kolejne młode pokolenia Żydów.
Tak, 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 tak. Mhm.
Cały świat, na, zresztą no, napisałeś, napisałeś bardzo dobrą książkę o tym, to też Państwo, mam nadzieję, znają.
Cały czas świat nas nienawidzi, prawda? Tak. Tak, tak.
E, tak, cały świat, cała historia świata od czasów Babilonu i budowniczych świątyni Salomona była jednym wielkim spiskiem antyżydowskim.
Krew na naszych rękach polecam. <laughs> Jeszcze wcześniej.
Cały świat się sprzysiężył, żeby zlikwidować Żydów. Cała historia, chrześcijaństwo, przekaz Jezusa, wszystko było wyłącznie po to, wszystko przygotowywało zbrodnie Holokaustu.
Wszystko, wszystko.
Te zbrodnie Holokaustu Żydom się udało przetrwać, ale za każdym rogiem czai się następny Holokaust. To znaczy ten bardzo ważny pasus, że te dzieci mordowane w Gazie, one nie są niewinne, bo one przygotowują nowy Holokaust.
Tak. Tak. Przygotowują nowy Holokaust. To jest właśnie najbardziej...
W związku z czym, i, i pamiętam taki, jakiś taki, tak, jakiś taka była paranoik, bardzo wysoko postawiony Żyd amerykański, ten co tam publicznie ochrzaniał premiera Morawieckiego, w którymś momencie napisał mu książkę Wstań i uderz pierwszy, że to jest jakieś biblijne, że tam w Biblii gdzieś tam mówi do któregoś Samuela czy innego tam wodza żydowskiego, Pan mówi, że jeżeli wróg przeciwko tobie knuje, to idź i, i zabij go pierwszy.
<laughs> Dlatego mówię o manii prześladowczej, to znaczy... Mm. Tak, tak.
No i oni, i to jest wskazówka, tak, wszyscy, ponieważ cały świat knuje przeciwko nam, więc musimy iść zabić cały świat.
No to ci to właśnie to robią, no.
No może nie da się tego zrobić od razu za jednym zamachem. Zaczniemy od tych, co mamy najbliżej, czyli od Arabów, którzy nam bezpośrednio zagrażają. Ale przecież, proszę zobaczyć, nie ma e, organizacje żydowskie, które są pod wpływem religii Holokaustu, e, absolutnie nie mają oporu w zaatakowaniu w danych momentach punktowo każdego.
Ale każdego właśnie, bo to chcę powiedzieć.
I to nie tylko chodzi o chciwość, po prostu absolutnie każdy
Zauważ, co się dzieje w Libanie. Jednak poza tym, że tam się toczą walki z Hezbollahem, kilka razy już, a właśnie ostatnio coraz częściej są atakowane siły O N Z.